Hejka, jestem Laura. To ja właśnie pomogę Ci zrozumieć gramatykę języka niemieckiego. W tym odcinku nauczymy się odmieniać czasownik regularny. Zastanówmy się, na jakim przykładowym czasowniku to zrobić. Może kommen? Tak, to dobry wybór. Pamiętaj, każdy czasownik w formie bezosobowej składa się z tematu i końcówki bezokolicznika. Spójrz, temat to komm, a końcówka bezokolicznikowa to en. Aby prawidłowo odmienić czasownik, trzeba do jego tematu dołączyć odpowiednią końcówkę osobową. Wygląda to tak. Ich komme. Du kommst. Er, sie, es kommt. I w liczbie mnogiej. Wir kommen. Ihr kommt. Sie kommen. Sie kommen. Jeżeli zapamiętanie końcówek osobowych sprawia Ci trudność, możesz nauczyć się następującej formułki. Elke strasznie tańczy salsę, ale Enrique tańczy energicznie. I co? Chyba nie jest to takie trudne? Teraz bez problemu będziesz w stanie zadać odpowiednio pytanie lub na nie odpowiedzieć. Na przykład: Woher kommst du? Ich komme aus Polen. Woher kommen Julia und Thomas? Sie kommen aus der Schweiz. Wo wohnt ihr? Wir wohnen in Wien. Alles klar? Bis bald!